Jestem Colin. Marie zabrała ze sobą obrazek, wracając do domu na kolację, i pokazała go Marcie. No patrzcie, rzekła ta z dumą. Nigdy bym nie pomyślała, że nasz Dick jest taki sprytny. To przecież mysi królik w swoim gniazdku, taki duży jak żywy i dwa razy prawdziwszy. Wtedy Marie zrozumiała, że Dick chciał, by ten obrazek był symbolem. Chciał powiedzieć, że może być pewna, iż dochowa jej tajemnicy. Tajemniczy ogród był jej gniazdkiem, a ona zaś mysi królikiem. Och, ten dziwny, prosty chłopiec naprawdę dawał się lubić. Zasnęła zdrowym snem w nadziei, że Dick z pewnością nazajutrz przyjdzie. Lecz nikt nie mógł przewidzieć, jakiego figla pogoda spłatała w Yorkshire. Szczególnie na wiosnę. Marie obudził w nocy odgłos ciężkich kropli deszczu uderzających w szyby. Lało jak z cebra, a wicher wył i zawodził po kątach i kominach wielkiego, pustego domu. Marie usiadła na łóżku, bardzo nieszczęśliwa i zła. Ten deszcz jest taki przekorny, jak dawniej byłam, rzekła. Przyszedł, bo wiedział, że nie chcę, żeby padał. Rzuciła się na łóżko i ukryła twarz w poduszkach. Nie płakała, tylko leżała i czuła nienawiść do plusku monotonnego deszczu i do wycia wichru. Nie mogła już powtórnie zasnąć. Przygnębiające odgłosy nie dawały jej zasnąć, gdyż sama była przygnębiona i smutna. A przecież czuła, że gdyby była szczęśliwa, te szumy i zawodzenia brzmiałyby dla niej jak kołysanka. Jakże wył ten wiatr, jakże ciężko te okropne krople biły w szyby, myślała, pogrążając się w coraz większej rozpaczy. Wydaje się, że ktoś zabłądził na wrzosowiskach i w zagubieniu płakał, uznała. Leżała tak przez godzinę, przewracając się z boku na bok, gdy naraz usłyszała coś takiego, że usiadła nagle na łóżku i zwróciła głowę ku drzwiom. Teraz to na pewno nie wiatr, powiedziała do siebie szeptem. Nie, to nie wiatr, to zupełnie co innego. To ten płacz, który słyszałam przedtem. Drzwi od jej pokoju wychodziły na korytarz, z którego dochodził oddalony, słaby płacz rozzłoszczonego dziecka. Nasłuchiwała kilka minut, z każdą chwilą nabierając pewności, że musi wyjaśnić, co to jest. Wydawało jej się to jeszcze dziwniejsze niż tajemniczy ogród i pogrzebany klucz. Być może odwagi dodawał jej fakt, że w tej chwili bunt wypełniał ją całą. Wygrzebała się z łóżka i zeskoczyła na podłogę. Zaraz się dowiem, co to jest, postanowiła. Wszyscy teraz śpią, a zresztą nic sobie nie robię z pani Medlock, nic. Wzięła świecę stojącą przy łóżku i cicho wyszła z pokoju.
Korytarz był długi i ciemny, lecz Marie była zbyt podniecona, by zwrócić na to uwagę. Myślała, że odnajdzie drogę do owego krótkiego korytarzyka z zakrytymi zasłoną drzwiami, przez które pani Medlock weszła tego dnia, gdy Marie zabłądziła. Płacz dochodził właśnie z tamtego pasażu. Szła zatem przed siebie ze swym chwiejnym, słabym światełkiem, raczej wyczuwając właściwą drogę niż ją widząc, a serce biło jej tak głośno, że niemal słyszała jego uderzenia. Prowadził ją oddalony płacz. Czasami na chwilę cichł, po czym znów się rozpoczynał. Czy tutaj miała zawrócić? Zatrzymała się i popatrzyła. Tak, to tutaj. Teraz przez ten korytarz, potem na lewo, potem dwa szerokie stopnie, potem na prawo. No i udało się. Znalazła drzwi ukryte za tkaniną. Otworzyła je ostrożnie i zamknęła cicho za sobą. Stała w korytarzu i słyszała płacz zupełnie wyraźnie, choć nie był głośny. Dobiegał zza ściany po lewej stronie, w której były drzwi. Pod nimi na dole widniała smuga światła, a ów ktoś płakał w tym pokoju i brzmiał jak bardzo młody ktoś. Podeszła zatem do drzwi, otworzyła je i oto znalazła się w pokoju. Był obszerny, z pięknym staroświeckim umeblowaniem, na kominku płonął słaby ogień, przy rzeźbionym łożu z baldachimem na czterech kolumnach i przysłoniętym brokaterą paliła się nocna lampa, na łóżku zaś leżał chłopczyk, krzycząc ze złością. Marie nie wiedziała, czy była to rzeczywistość, czy też może zasnęła i tylko śni się taki dziwny sen. Chłopczyk miał ostro zarysowaną, drobną twarz koloru kości słoniowej, w stosunku do której jego oczy zdawały się zbyt duże. Gęstwa włosów opadała mu w lokach na czoło, co twarz czyniło jeszcze drobniejszą. Wyglądał na chorego, ale krzyczał jakby ze złości i zmęczenia, a nie z bólu. Marie stała przy drzwiach ze świecą w ręce i zapartym tchem. Potem ruszyła przez pokój, a gdy się zbliżyła, światło przyciągnęło uwagę chłopca, który zwrócił głowę w jej stronę i patrzył na nią szeroko otwartymi, szarymi oczyma, które w tej chwili wydawały się olbrzymie. Kim jesteś? Zapytał wreszcie szeptem, trochę przestraszony. Duchem? Ja nie, odparła Marie również drżącym ze strachu szeptem. A ty jesteś duchem? On wciąż patrzył i patrzył, więc Marie musiała zauważyć, jak dziwne były jego oczy. Miały kolor szarego agatu i wyglądały na zbyt wielkie do jego twarzy, gdyż ociemniały je długie, ciemne rzęsy. Nie, odparł, choć nie od razu. Jestem Colin. Co za Colin? Wyjąkała. Colin Craven. A ty kto? Jestem Marie Lennox. Pan Craven jest moim wujem. A moim ojcem, rzekł chłopiec. Twoim ojcem? Wykrztusiła Marie. Nikt mi nie mówił, że wuj ma syna. Czemu mi nie powiedzieli?
Chodź tutaj, powiedział, nie spuszczając z niej nieufnego wzroku. Podeszła blisko łóżka, on zaś wyciągnął rękę i dotknął jej ramienia. Jesteś prawdziwa? Spytał. Często miewam takie realistyczne sny, więc i może ty jesteś snem. Marie, gdy wychodziła ze swego pokoju, otuliła się wełnianym szalem i teraz jego rąbek włożyła między palce chłopca. Pomacaj ten szal i zobacz, jaki jest gruby i ciepły, rzekła. Mogę cię też uszczypnąć, jeśli chcesz naprawdę przekonać się, że jestem prawdziwa. Przez chwilkę ja też myślałam, że śnie. Skąd przyszłaś? Zapytał. Z mojego pokoju. Wiatr świszczał, nie mogłam spać, usłyszałam, że ktoś płacze. Chciałam dowiedzieć się kto. Dlaczego płakałeś? Bo też nie mogłem zasnąć i głowa mnie bolała. Powiedz mi jeszcze raz, jak się nazywasz. Marie Lennox. Czy nikt ci nie mówił, że przyjechałam tu na stałe? Wciąż trzymał w palcach koniec jej szala, ale zdawał się już bardziej wierzyć w jej rzeczywistość. Nie, odparł, nie wolno im. Dlaczego? Spytała Marie. Bo bym się bał, że zechcesz mnie zobaczyć, a ja nie lubię ludzi widzieć i rozmawiać z nimi. Ale dlaczego? Znów zapytała Marie, coraz bardziej zdziwiona. Bo zawsze jestem taki chory, jak teraz i muszę leżeć. Ojciec też nie chce, żeby do mnie mówiono. I służbie nie wolno rozpowiadać o mnie. Jeśli przeżyję, to będę garbaty, ale ja umrę. Ojciec nie może znieść myśli, że będę taki jak on. Boże, co za dziwny dom! Zawołała Marie. Wprost dziwaczny. Wszystko jest otoczone tajemnicą. Zareglowane pokoje, zamykane ogrody, a teraz znowu ty. Czy i ciebie zamykają? Nie, ale nie życzę sobie ruszać się z tego pokoju. Zbyt mnie to męczy. A ojciec przychodzi cię odwiedzać? Marie zaryzykowała pytanie. Czasami, najczęściej gdy śpię. Ojciec nie lubi mnie oglądać. Dlaczego? Marie nie mogła się powstrzymać od zadania pytania. Coś jakby cień złości przysłonił oczy chłopca. Moja matka umarła, gdy się urodziłem, więc ojciec, gdy na mnie patrzy, wciąż ma jej śmierć przed oczymi. On myśli, że o tym nie wiem, ale słyszałem, jak ludzie między sobą gadali. Ojciec mnie nienawidzi. On i ogrodu nienawidzi przez to, że umarła, rzekła Marie, mówiąc jakby do siebie. Jakiego ogrodu? Spytał chłopiec. Och, no takiego jednego, który twoja matka lubiła, wyjąkała Marie. Siedzisz tu cały czas? Prawie. Czasem wywozili mnie do różnych miejscowości nad morze, ale nie chcę tam jeździć, bo wszyscy się na mnie gapią. Zwykle nosiłem taki żelazny aparat, żebym się prosto trzymał, ale przyjechał do mnie pewien słynny doktor z Londynu i powiedział, że to nie ma sensu. Kazał mi zdjąć to żelastwo i dużo przebywać na świeżym powietrzu. Nie znoszę świeżego powietrza i wcale nie chcę wychodzić na dwór.
Ja też z początku nie lubiłam, gdy tu przyjechałam, rzekła Marie. Ale dlaczego tak mi się wciąż uparcie przyglądasz? Myślę sobie o snach, które bywają takie rzeczywiste, odparł opryskliwie. Czasem, gdy otworzę oczy, nie mogę uwierzyć, że jestem na jawie. Oboje jesteśmy na jawie, rzekła Marie. Rozejrzała się po pokoju, po wysokim sklepieniu, po cieniach kładących się w kątach, po świetle słabych ogni bijących od kominka. Naprawdę wygląda to wszystko jak sen, bo jest teraz noc i wszyscy w domu śpią. Wszyscy prócz nas dwojga. My jesteśmy obudzeni. Nie chciałbym, żeby to był sen, powiedział szybko chłopiec. Marie tknęła nową myśl. Jeżeli nie lubisz, jak na ciebie patrzą, rzekła, to może chcesz, żebym sobie poszła? Colin, wciąż trzymający koniec jej szala, teraz lekko go przyciągnął. Nie, odparł. Gdybyś odeszła, byłbym pewny, że byłaś tylko snem. Jeśli jesteś prawdziwa, to usiądź tu przy mnie i opowiadaj. Chciałbym wiedzieć coś o tobie. Marie postawiła świecę na stoliku przy łóżku, sama zaś zasiadła wygodnie na miękkim podnóżku fotela. Nie miała wcale ochoty stąd odchodzić. Pragnęła zostać w tajemniczo ukrytym pokoju i rozmawiać z tym zagadkowym chłopcem. O czym ci opowiedzieć? Spytała. Colin był ciekaw, od jak dawna jest Michelle White, na którym korytarzu znajduje się jej pokój, co robi przez całe dnie, czy równie jak on nie lubi wrzosowisk, gdzie mieszkała, zanim przyjechała do Yorkshire. Marie odpowiadała mu na te pytania, jak i na wiele innych. On zaś leżał na wznak na poduszkach i słuchał. Prosił ją, by mu opowiadała o Indiach, o swej podróży przez ocean. Dziewczynka zauważyła, że Colin z powodu swych ułomności nie znał wielu gier i zabaw popularnych wśród innych dzieci. Jedna z jego opiekunek nauczyła go czytać, kiedy był jeszcze bardzo mały. Zatem teraz ciągle czytał i oglądał obrazki w luksusowo wydanych tomach. Choć ojciec Colina rzadko go widywał, przysłał mu jednak mnóstwo pięknych rzeczy dla rozrywki. Niemniej chłopca otrzymywane przedmioty nie bawiły. Mógł zawsze mieć wszystko, czego tylko zażądał, natomiast nie kazano mu nigdy nic robić, co by się nie zgadzało z jego wolą. Każdy musi robić to, czego ja chcę, oświadczył obojętnie. Gniew mi bardzo szkodzi. Nikt nie wierzy, że będę długo żył. Powiedział to takim tonem, jakby się przyzwyczaił do tej myśli i cała reszta była całkiem bez znaczenia. Ale dźwięk głosu Marie zdawał mu się podobać. Gdy mówiła, słuchał jej zaciekawiony, choć śpiący. Kilka razy zdawało jej się, że zaczął zapadać w drzemkę. W pewnej chwili jednak znów zadał pytanie, które dało im nowy temat. Ile masz lat? Zagadnął. 10, odparła Marie, zapominając na chwilę. Tak samo jak ty. Skąd wiesz? Spytał zdziwiony.
Bo kiedy się urodziłeś, furtka do ogrodu została zamknięta, a klucz zagrzebany. I od 10 lat nikt go nie widział. Colin uniósł się nieco na łokciu. Jaka furtka do ogrodu została zamknięta? Kto ją zamknął? Dlaczego? Gdzie pogrzebali klucz? Zaciekawił się ogromnie. To właśnie ten ogród, którego pan Craven nienawidzi, tłumaczyła Marie nerwowo. On tę furtkę zamknął. Nikt, ale to nikt nie wie, gdzie klucz został zakopany. Cóż to jest za ogród? Nalegał Colin, wyraźnie przejęty sprawą. Od 10 lat nikomu nie było wolno do niego wejść. Tak powinna brzmieć oględna odpowiedź. Lecz było za późno na tę oględność. Colin miał usposobienie zbyt podobne do Marie. On również nie miał czym zająć myśli, więc wiadomość o ukrytym ogrodzie podniecała jego ciekawość tak, jak wcześniej podnieciła Marie. Zadawał pytanie za pytaniem. Gdzie mógł się znajdować? Czy nigdy nie próbowała odszukać wejścia? Czy nie pytała ogrodników? Cóż, kiedy o tym mówić nie chcą, odpowiedziała Marie. Myślę, że im zakazano odpowiadać na pytania dotyczące ogrodu. Ja im każę odpowiadać, oznajmił Colin. Mógłbyś to rozkazać? Wyjąkała Marie, która zaczęła się lękać. No bo jeśli on zacznie żądać odpowiedzi, to Bóg wie, co się może stać. Każdy musi się starać mnie przypodobać. Już ci to raz powiedziałem, rzekł ostro. Przecież gdybym przeżył, wszystko byłoby kiedyś moje. Oni dobrze o tym wiedzą. Dlatego każę im wszystko powiedzieć. Marie nie zdawała sobie z tego sprawy, że była zepsutym dzieckiem, lecz wiedziała aż nadto wyraźnie, że był nim ten dziwny, tajemniczy chłopiec. Zdawało mu się, że cały świat został stworzony dla niego. Jakiż był dziwny i jak obojętnie mówił o śmierci. Czy i ty myślisz, że nie będziesz żył? Spytała częściowo przez ciekawość, lecz tylko w nadziei, że odwróci tym jego uwagę od ogrodu. Nie sądzę, bym mógł żyć, odparł równie obojętnie jak poprzednio. Odkąd sięgnę pamięcią, zawsze mówiono, że nie przeżyję. Najpierw myśleli, że jestem za mały, by zrozumieć, teraz zaś myślą, że nie słyszę. Ale ja słyszę i to dobrze. Lekarz, który mnie leczy, jest stryjecznym bratem ojca. Jest biedny, a jeśli ja umrę, to po śmierci taty on odziedziczy Michelle White. Myślę więc, że nie bardzo mu zależy na moim życiu. A ty chciałbyś żyć? Zagadnęła Marie. Nie, rzucił przez zęby zły i zmęczony. Ale umrzeć też nie chcę. Jak się czuję chory, to sobie tutaj leżę i rozmyślam, a potem płaczę i krzyczę bez końca. 3 razy słyszałam, jak płakałeś, rzekła Marie. Ale nie wiedziałam, kto to. Dlaczego tak płakałeś? Tak by chciała, żeby zapomniał o ogrodzie.
Wątpię, odparł. Mówmy o czym innym. Opowiedz mi o ogrodzie. Czy chciałabyś go zobaczyć? Bardzo, potwierdziła Marie cichutko. Ja także. Wciąż wykazywał zainteresowanie. Zdaje mi się, że nigdy przedtem nie zależało mi na oglądaniu czegokolwiek. Lecz teraz bardzo chcę ujrzeć ten ogród. Chcę odkopać ten klucz. Chcę otworzyć furtkę. Kazałbym się tam zawieźć w moim fotelu. Mógłbym na miejscu zażywać świeżego powietrza. Ja po prostu rozkażę sługom otworzyć mi wejście. Był ogromnie podniecony, a jego dziwne oczy zaczęły błyszczeć jak dwie gwiazdy i wyglądały na jeszcze większe. Muszą w końcu mi nadskakiwać, powiedział. Każę się tam zawieźć i tobie także pozwolę iść ze sobą. Marie konwulsyjnie zacisnęła dłonie. Wszystko przepadnie. Wszystko. Dick nigdy już nie wróci. Ona zaś nigdy już nie będzie jak mysi królik ukryty w swym gniazdku. Och, nie rób tego, nie rób, nie rób tego! Wykrzyknęła rozpaczliwie. Spojrzał na nią jak na wariatkę. Dlaczego? Zdumiał się. Sama przed chwilą powiedziałaś, że chciałabyś go zobaczyć. I chcę, odparła, połykając łzy. Tylko że jeśli im tak po prostu każesz otworzyć ogród i zawieźć się tam, to już przestanie być tajemnicą. Colin pochylał się ku niej z coraz większą ciekawością. Tajemnicą? Spytał. Co masz na myśli? Powiedz. Marie zaczęła bezwładnie wyjaśniać. No widzisz, widzisz, mówiła dysząc. Gdyby nikt nie wiedział prócz nas, gdyby tam było wejście ukryte gdzieś pod bluszczem, gdyby było, a my byśmy je znaleźli, i gdybyśmy mogli się przez nie wślizgnąć i zamknąć je za sobą, i gdyby nikt nie wiedział, że tam ktoś jest, i gdybyśmy ten ogród nazwali naszym i udawali, że to jest, że my jesteśmy mysi królikami, a to jest nasze gniazdko. I gdybyśmy tam mogli co dzień się bawić i kopać i siać i ożywić go. Więc tam wszystko zmarniało? Przerwał jej. Zmarnieje niedługo, jeśli nikt o niego nie będzie dbać, wyjaśniła. Cebulki przetrwają, ale róże... Znów jej przerwał, równie podniecony jak ona. Co to cebulki? Spytał pośpiesznie. Z cebulek wyrastają żonkile, narcyzy i pierwiosnki. Teraz pracują w ziemi. Wypuszczają bledozielone kiełki, bo nadchodzi wiosna. Nadchodzi wiosna? Powtórzył. Jaka ona jest? W pokoju to się nic nie wie, gdy jestem chorym. Wiosna, widzisz, to jest jak słońce świeci i deszcz pada tak na przemian, a rośliny wypuszczają kiełki oraz świeże pędy i pracują pod ziemią.
Wyjaśniła Marie. Gdyby ogród pozostał w tajemnicy, moglibyśmy do niego wejść i oglądać, jak wszystko z dnia na dzień rośnie coraz większe i wiedzielibyśmy, ile róż jest żywych. Czy teraz rozumiesz, ile by było lepiej, gdyby to wszystko zostało tajemnicą? Oparł na poduszki i leżał tak z dziwnym wyrazem twarzy. Nigdy nie miałem tajemnicy, rzekł w końcu, z wyjątkiem tego, że muszę umrzeć jako dziecko. Oni wszyscy nie wiedzą, że ja o tym wiem, więc to coś jakby tajemnica. Ale wolę, że tak jest. Gdybyś nie zażądał, by cię zaprowadzili do ogrodu, błagała Marie, to może, prawie jestem pewna, że znalazłabym sposób, żeby czasem do niego wejść. A potem, jeśli doktor chce, żeby cię wynoszono w fotelu na powietrze, jeszcze w dodatku możesz zawsze robić, co chcesz, to może znaleźlibyśmy jakiegoś chłopca, który by twój fotel popychał i moglibyśmy chodzić tam sami, a ogród pozostałby tajemniczy. To byłoby doskonale, Colin mówił powoli, z rozmarzonymi oczyma. Doskonale. Świeże powietrze w tajemniczym ogrodzie. Chyba by mi się podobało. Marie zaczęła odzyskiwać równowagę i poczuła się bezpieczniej, ponieważ myśl o utrzymaniu tajemnicy wyraźnie chłopca poruszyła. Nabrała pewności, że jeśli dalej będzie mówić i zdoła przekonać mu taki obraz ogrodu, jaki miała w myślach, to tak się do niego zapali, że nie zniesie myśli, by ktokolwiek poza nimi mógł do niego wejść. Powiem ci, jak według mnie mógłby wyglądać ogród, gdybyśmy zdołali się do niego dostać, zaczęła opowieść. Był tak długo zamknięty, że tam wszystko pewnie zrosło się w poplątany gąszcz. Colin leżał bez ruchu i słuchał, podczas gdy Marie dalej mówiła o różach, które może się pięły od drzewa do drzewa i zwieszały malowniczo gałązki, o niezliczonej ilości ptaków, które w tak bezpiecznym miejscu może pobudowały tam sobie gniazda. Potem opowiedziała mu o Gilu i o Benie, a tak dużo miała do mówienia o Gilu i tak łatwo jej to przychodziło, że zupełnie zapomniała o lęku. Opowiadanie o Gilu tak się Colinowi podobało, że uśmiech zaczął mu rozjaśniać twarz, aż stał się ślicznym chłopcem, choć Marie początkowo uznała, że jest brzydszy od niej z tymi wielkimi oczyma i burzą od loków głową. Nie wiedziałem, że ptaki mogą być takie mądre, powiedział, ale jak się tkwi cały czas w pokoju, to już się o niczym nie wie.
Jakie ty mnóstwo rzeczy wiesz i znasz. Jakbyś była w tamtym ogrodzie. Marie nie wiedziała, co odpowiedzieć, więc milczała. On zresztą najwyraźniej odpowiedzi nie oczekiwał, a w następnej chwili zaskoczył ją, mówiąc: Chcę ci coś pokazać. Widzisz tę czerwoną jedwabną zasłonę na ścianie nad kominkiem? Marie z początku jej nie zauważyła, lecz gdy teraz spojrzała, dostrzegła ją. Była to upięta zasłona z jedwabiu, nakrywająca coś, co przypuszczalnie było obrazem. Widzę, odpowiedziała. Tam z boku jest sznur, objaśnił Colin. Idź i pociągnij go. Marie wstała zaciekawiona, znalazła sznur, a kiedy za niego pociągnęła, zasłona się rozsunęła, odsłaniając obraz. Był to portret młodej kobiety o roześmianej twarzy. Miała jasne włosy związane błękitną wstążką, a jej wesołe, śliczne oczy były bardzo podobne do smutnych oczu chłopca, też szare jak agaty i duże, przy tym jeszcze powiększone przez ciemne, długie rzęsy. To moja mama, smutno rzekł Colin. Nie wiem, czemu umarła. Czasem nienawidzę jej, że mi to zrobiła. Co ty wygadujesz? Zawołała Marie. Gdyby mama żyła, to na pewno nie byłbym ciągle taki chory, poskarżył się. I przypuszczam, żebym żył. Ojciec patrzyłby na mnie bez nienawiści. I sądzę, że miałbym silne, proste plecy. Już wystarczy, zasłoń ją. Marie zrobiła jak kazał i wróciła na swój podnóżek. Ona jest o wiele ładniejsza niż ty, powiedziała. Ale jej oczy są zupełnie takie jak twoje. W każdym razie mają taki sam kolor i kształt. Nie rozumiem tylko, skąd się wzięła ta zasłona. Poruszył się niecierpliwie. To ja kazałem ją powiesić, odparł. Czasami nie lubię, kiedy mama na mnie patrzy. Zanadto się uśmiecha, podczas gdy ja jestem nieszczęśliwy i chory. Poza tym to moja mama i nie chcę, żeby każdy mógł ją oglądać. Nastąpiła chwila milczenia, po czym odezwała się Marie. Co by zrobiła pani Medlock, gdyby się dowiedziała, że tutaj byłam? Zagadnęła. Zrobiłaby to, co bym rozkazał, odrzekł. A ja bym jej powiedział, że chcę, żebyś codziennie do mnie przychodziła i rozmawiała ze mną. Bardzo się cieszę, że mnie znalazłaś. Ja też się cieszę, przyznała Marie. Będę przychodziła, jak tylko będę mogła. Ale zawahała się. Będę musiała również po całych dniach szukać wejścia do ogrodu. No tak, to musisz, przyznał Colin. A potem mi wszystko opowiesz. Poleżał chwilę, rozmyślając jak przedtem, aż wreszcie oznajmił. Myślę, że i ciebie zachowam w tajemnicy. Nic im nie powiem, póki sami się nie dowiedzą. Mogę zawsze powiedzieć, że chcę być sam i odesłać pielęgniarkę. Czy znasz Martę? Tak, bardzo dobrze, przytaknęła Marie. Ona mi usługuje.
Wskazał skinieniem głowy na drugą stronę korytarza. To właśnie ona śpi w pokoju obok. Pielęgniarka poszła wczoraj w odwiedziny do siostry, a Marta zawsze się mną zajmuje, gdy tamta ma wolne. Marta ci powie, kiedy możesz do mnie przyjść. Teraz dopiero Marie zrozumiała poważny wzrok dziewczyny, gdy ją pytała o ów płacz. To ona wiedziała o tobie od dawna, zaciekawiła się. O tak, często zostaje ze mną. Pielęgniarka lubi wychodzić, a wtedy przychodzi tutaj Marta. Długo już tu siedzę, zreflektowała się Marie. Może już pójdę, oczy masz senne. Chciałbym zasnąć, zanim stąd odejdziesz, przyznał trochę nieśmiało. Zamknij oczy, powiedziała Marie, przysuwając swój podnóżek do łóżka. Ja zrobię to, co zwykle robiła mi moja Ajah w Indiach. Będę cię trzymać za rękę, głaskać i cichutko ci śpiewać. Myślę, że mi się to spodoba, zamruczał sennie. Marie było go żal i nie chciała, żeby leżał nie śpiąc, więc pochyliła się nad łóżkiem, zaczęła głaskać chłopca po ręce i cichutko nucić hinduską piosenkę. Jakie to ładne, wymamrotał na pograniczu snu, a ona wciąż nuciła i głaskała go, a kiedy znów na niego spojrzała, jego powieki opadły, a czarne rzęsy kładły się cieniem na policzkach śpiącego. Wstała zatem ostrożnie, wzięła świecę i bez szelestu wysunęła się z pokoju.